Witam Państwa bardzo serdecznie na kąpielisku Lubianka wraz z grupą, która brała udział w ostatnich jedenastych Mistrzostwach Grup Szybkiego Reagowania na Wodzie na, w Hańczy, które odbyły się dwudziestego piątego sierpnia, czyli w minioną sobotę. Chciałem przedstawić tutaj skład zwycięskiej drużyny, która na co dzień trenuje na kąpielisku Lubianka, a także pracuje na tym kąpielisku Lubianka na co dzień, pilnuje, aby nikt nie utonął na tym akwenie. I tak może po kolei ci uczestnicy przedstawią się sami.
Kamil Jelonek.
Wiktor Wojtyszek. Paweł Krzyżanowski.
Patryk Bebelski.
Wraz ze mną na tym kąpielisku są opiekunowie tej drużyny, przede wszystkim trener, pan Marek Basiak i opiekun, który wraz z tą drużyną był na tych zawodach, pan Mariusz Konarski. Może teraz o tych zawodach opowie nam pan Mariusz Konarski, jakie były konkurencje i przebieg tych zawodów.
Witam serdecznie. Zawodnicy rywalizowali w sześciu konkurencjach. Pierwsza to była wyścig równoległy na łodziach, druga to był wyścig łodzią wiosłową sto metrów, trzecia to był wyścig drużynowy łodzią motorową, rzut rzutką rękawową do celu, reanimacja i wyścig na pontonie z pagajami. W tym roku uczestniczyła rekordowa liczba drużyn, bo pięćdziesiąt dziewięć aż było zgłoszonych ekip, głównie z województwa, ale były też drużyny spoza naszego województwa. Nasi zawodnicy zdobyli na tych zawodach pierwsze miejsce, potwierdzając to, że w przebiegu ostatnich trzech lat jesteśmy w ścisłej czołówce tych zawodów. Dwa lata temu wygrywaliśmy te zawody, w zeszłym roku zajmowaliśmy drugie miejsce, w tym roku powróciliśmy znów na pierwszy, pierwszy stopień podium. No, rywalizacja i konkurencja była dość mocna, bo pragnę podkreślić, że uczestniczą w tych zawodach głównie drużyny Państwowej Straży Pożarnej, Policji i O S P, czyli jednostki, które na co dzień zajmują się ratowaniem i niesieniem pomocy ludziom. Także tym cenniejsze jest zwycięstwo naszych zawodników, którzy w większości są to młodzi chłopcy, absolwenci tegoroczni szkół i uczniowie, więc osoby, które dopiero zaczynają jakby to rzemiosło ratownicze, tym bardziej jest właśnie cenniejszy sukces i, i potwierdzenie to, że w ostatnich latach jesteśmy w czołówce tych zawodów. No to wszystko. Chciałbym podziękować serdecznie władzom miasta za pomoc w starcie w zawodach, za udostępnienie samochodu oraz panu dyrektorowi Miejskiego Centrum Sławomirowi Rymarczykowi za również udostępnienie auta i pomoc w transporcie na te zawody. Dziękuję serdecznie.
Ja jeszcze chciałbym, żeby tutaj pan Marek Basia, który na co dzień trenuje z tą drużyną, a tutaj również jest kierownikiem tego kąpieliska, podzielił się nam, jak te, jak te przygotowania trwały.
Dzień dobry Państwu. Chciałbym uzupełnić wypowiedź Mariusza. Jest to tym cenniejszy sukces, że te drużyny składają się z czterech osób. Także jak sami Państwo widzicie, w zawodach tych brało udział blisko dwustu pięćdziesięciu zawodników i zawodniczek z, nie tylko z naszego województwa, ale z, z województw ościennych. My na co dzień tutaj z chłopcami pełnimy dyżury ratownicze. W przerwach między, między dyżurami i między, w przerwach między czuwa, czuwaniem nad Państwa bezpieczeństwem trenujemy i realizujemy plan treningowy i ćwiczymy poszczególne konkurencje, te, które tutaj Mariusz już nam przedstawił. W okresie jesienno-zimowym natomiast można nas spotkać na basenie krytym, gdzie również zajęcia zawsze mamy w soboty i w soboty też ćwiczymy przez całą zimę na basenie, tylko z tym, że no już tam konkurencje takie typowo pływackie, bo również bierzemy udział w zawodach ratowniczych na pływalni. Ostatnio odbyło się u nas Grand Prix Polski nawet w Starachowicach. Także no, drużyna przyszłościowa, ostra rywalizacja, jest tak zwane przysłowie bij mistrza, także wiele, wiele osób, wiele drużyn w tym roku w, w, ostrzyło sobie zęby, żeby nas pokonać. Niestety nie udało się. No tym bardziej cenniejszy, czy cenniejszy sukces, bo w zeszłym roku było drugie, a i aż drugie miejsce. Kapitanem zespołu jest Patryk Bebelski. Teraz jemu oddam głos.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Ja chciałbym głównie omówić nasz start w, w tych zawodach. Przygotowaliśmy się do, do tych zawodów głównie od czerwca, bo jesteśmy tutaj na sezonie. No, najcięższą konkurencją, którą uważamy, że nam poszła tak bardzo słabo, był to wyścig na, na łodzi typu V strażackiej z silnikiem o mocy czterdziestu koni z napędem strugowym. Pierwszy raz mieliśmy z tym do czynienia, zrobiliśmy na tym trzeci czas, no ale było ciężko i uważamy, że ta konkurencja nam nie poszła, bo w większości konkurencji albo wygrywaliśmy, albo zajmowaliśmy drugie miejsce. Ustanowiliśmy jeden rekord na, na pontonie, wiosłowanie na pontonie. Było to pięćdziesiąt siedem sekund. Inne zespoły nie, nie wykręciły czasu poniżej minuty. Teraz może oddałbym głos któremuś z kolegów, który chciałby przedstawić swoje wrażenia.
No ja tu się wypowiem, że wraz z kolegami jesteśmy bardzo zadowoleni z tych zawodów. Cieszymy się bardzo z naszego sukcesu, było to uwieńczenie naszej ciężkiej pracy. No i przygotowujemy się do następnych. Zima.
Chciałbym ze swojej strony serdecznie podziękować zwycięskiej drużynie, również trenerowi Markowi Pasiakowi, jak i Mariuszowi Konarskiemu, który, którzy włożyli dużo wysiłku w przygotowanie tego zespołu. Ale to też nie tylko do tych, do tych zawodów, bo to chodzi o codzienną pracę. W tym roku w Miejskim Centrum Rekreacji i Wypoczynku zatrudnialiśmy, postawiliśmy na młodzież, na obu kąpieliskach zatrudniliśmy samych młodych chłopaków. Widać, że wybór był słuszny, bo mamy tutaj najlepszą drużynę, drużynę woprowską w województwie świętokrzyskim. Dziękuję serdecznie jeszcze raz wszystkim. Dziękuję Państwu.
Nasza starachowicka drużyna Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego po raz kolejny już startowała w wojewódzkich mistrzostwach grup szybkiego reagowania w wodzie. Były to mistrzostwa wojewódzkie, jedenaste. Bardzo się cieszę, że po raz kolejny Starachowice odniosły sukces, albowiem zdobyliśmy pierwsze miejsce zarówno w klasyfikacji zespołowej, jak również w klasyfikacji zespołów drużynowych Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego. Takie sukcesy cieszą, tym bardziej, że świadczą nie tylko o zaangażowaniu ludzi, którzy zajmują się tą dziedziną sportu i ratownictwa, ale świadczą również o wysokim poziomie członków drużyny, a w skład drużyny wchodzili ratownicy, którzy pracowali na naszych akwenach w okresie wakacji.